Cześć, cześć, witajcie, ja jestem Naly, witam was wszystkich w Hytale'u, wyjątkowo nie w Minecrafcie. W obecnej chwili jestem jakąś różową lampucerą. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Gra jest w early access, więc mogą być błędy, może być tu wesoło. Nie ma języka polskiego, więc też będzie bardzo wesoło. Ja sobie zacznę od zrobienia mojego awatara. Ej, widzicie tego dead eye'a tej postaci? Yy, to jest bardzo śmieszny wzrok, patrzcie, mogę mieć zmarszczki. Ej, czekajcie, patrzcie, ja chcę spódniczkę mieć. <laughs> Ej, dobra, ja chcę spódniczkę, czekajcie, czekajcie. Nawet mi się może podoba. O, i buty świętego Mikołaja do pakietu. Nie, ja, ja muszę coś od, odwalić śmiesznego. Dobra, zabierzcie mi ten, ten wystrojnik tej postaci, bo ja jeszcze chwilę tutaj spędzę, to ta postać będzie wyglądała. Dobra, to jest Naly. Moi drodzy, nie powiecie, że mnie nie przypomina. Nie powiecie, że mnie nie przypomina. Nawet prawe oczko nie działa. To jest piękne. To mi się podoba. Ja mogę w końcu grać. Zajęło mi to piętnaście minut, robiłam tą postać. Taki pakiecik adventure, to jest tryb przygodowy, czyli to jest taki zwykły survival, to jest tryb kreatywny. W tym filmie poznacie moje wrażenia dotyczące tej gry. Nazwa świata. Jakby go nazwać? Bardzo długo siedziałam i myślałam i wymyśliłam megaśny. Si. Ej, nie mogę si? Nie, nie, nie mogę si. Śny świat. Megaśny, superaśny świat Naly. Stwórzmy ten świat i w końcu poznajmy tą grę. Ja poznam ją po piętnastu minutach tworzenia postaci. Ja możecie napisać, co o niej sądzicie, jeżeli graliście, albo co będziecie sądzili po, obejrz- po obejrzeniu mojej rozgrywki. No i jestem w jakiejś grocie. O, w ogóle od początku w lobby towarzyszy nam świetna muzyka. To muszę powiedzieć. Towarzyszy nam naprawdę piękna muzyka. Mm, okej. Okay. F, żeby podnieść kamyk. Mogę go też niszczyć i mogę też tak podnosić. Dobra. E, Jakby były jakieś lagi, to bardzo przepraszam. O, siedzę sobie. <laughs> Patrzcie, jak sobie siedzę. <laughs> Dobra, idziemy. E, A, moją główną ręką jest lewa. O, inventory. Właśnie tak wygląda inventory. Tu jestem ja, tu jest całe miejsce na zbroję, tu jest crafting, tu jest mapa. Okej, mapa, mapa jest dość dostępna. No dobra. Spróbujemy jakoś zacząć. A mogę prawym? Czy... A nie, muszę F. Kurczę, ja bym sobie tą interakcję zmieniła trochę, bo trochę mnie to denerwuje, że muszę F. A dobra, może się przyzwyczaję, zobaczymy. Pierwotne sterowanie. Na razie zaakceptuję, zaklimatyzuję się z nim, spróbuję. A zaraz zobaczymy, spróbuję ja później wytworzyć jakieś swoje sterowanie. O, ale ja naparzankę mam z drzewem. Drifting Plains, okej. Okay. Drifting Plains, czy to jest dryfująca polana? Tak by się to nazywało? Jezu, ile ja to będę tłukła? A można szybciej? A może... O, pora, poszło. Okej.
Yy, tutaj mamy, mamy brzydki pień, który wstawiłam, tak jak tak bardzo, bardzo głupio. Inventory tab. Ja nie chcę na tabie inventory. Czekajcie, dajcie mi sekundę, ja sobie jakieś takie podstawowe moje sterowanie ogarnę. Ja jeszcze wrócę na chwilę do tej jaskini, w której się na początku zrespiłam. Yy, I chciałabym popatrzeć, czy jest tu coś wartego uwagi, tak jak ja mogę tutaj pod, podnosić sobie tym F-em. Ja nie mogę tego F-em podnosić. Dobra, tutaj jest jakieś dzbany rozbite, takie po prostu miejsce pojawienia się. Nie wiem, czy mapa jest dla każdego taka sama, czy świat ma swój generator. Dość ciężko mi to powiedzieć, bo tu na lewo i na prawo są jakieś rzeczy, są. Coś tu fajnego wygląda? Tak, to miejsce wygląda fajnie. Ej, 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 patrzcie, zombiak. O, wa, wa... Ej, żeby on nie wykończył. A co ja, co ja kliknęłam? Jep, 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 jep. Mogę go tak szybko, ej, ale oni są... No system walki jest ciekawy. I na tyle ciekawy... Trisap, ej, cholera jasna, na tyle ciekawy, na, na tyle bardzo ja się nie umiem klepać, że zaraz mnie ten zombiak zabije. Dobra, spróbujemy go rozdupcyc. Spróbujemy sobie zaraz zrobić jakąś chałupkę. Zobaczymy, czy będziecie chcieli więcej odcinków z Hytale'a. O, ja tu sobie skopię drzewko. Bardzo fajna jest ta mechanika, że te drzewka od razu upadają, jak ja je chcę ciachnąć. Woda. Pik to... Pik? Mogę to podnieść. Mogę podnieść sobie yy, water, water lily. Water lily. Oho. Czyli lili liście, liścia wodnego. Liścia wodnego? Jak to się kurczę nazywało? Ej, zapomniałam, jak to się nazywało teraz. Lilia wodna to się chyba tak nazywa. O, mogę ją teraz odstawić. Dobra, nurkujemy. Ej, no. Muzyka, która tu gra, jest naprawdę świetna. Przypomina to takie jakieś telefonowe Minecrafty, ale wiecie, gra nie jest kopią Minecrafta, jest im wzorowana. I gracze mówią, że jest to gra, która jest Minecraftem, który byłby rozwijany przez Notcha, a nie Mojang. Dobra, patrzcie, jest pająk. Zobaczymy, czy pająk mnie zatłucze, ale ja mam jakieś super umiejętności, tak? Nie wiem, Q czy coś. Ej, bo ja znowu zaraz sobie zdedam. No właśnie. I najlepsze jest to, że nie tracimy... No tu jest C, mogę podziwiać, jak moja postać chodzi, ale chyba wolę nie podziwiać, jak moja piękna postać chodzi. Dobra, tutaj mamy jakieś... Co my tu mamy? Krzaczek. Mogę je jeść? Mogę, mogę zjeść? Co ja robię? O, ja, ja, ja jem teraz, dobra. I mam jakieś efekty. Mogę sobie gdzieś zobaczyć, gdzie są te efekty. Take shaft. Mogę to przekładać sobie, tak, okej. Ja mogę tak, mogę również po całości. Klasyka. Tu jest skrzynka. Dobra, ja spróbuję się udać. Yy, no właśnie, nie są moje groby, to mnie nie interesuje. Forget Temple Gateway. Czyli jakaś zapomniana droga. Eee, tu jest ocean najprawdopodobniej. No to polatam sobie trochę po mapie. Bardzo mnie to tutaj intryguje, więc przelecimy się tu. Ma, mam ten znacznik, czy ja muszę...
A, na górze pewno będę mieć znacznik. Ej, to bardzo fajnie, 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 podoba mi się. Tylko ja bym sobie jeszcze spróbowała wykraftować yy, moje narzędzia. Kamyczki, a tu było multum kamyczków. Czy ja mogę? O, tu są kamienie, a mogę je podnosić? Nie muszę ich tłuc. Bo uderzenie? Nie, uderzenie nie zdobywa mi staminy, bo tutaj na prawo mamy staminę i tutaj na lewo mamy y, H P. Nie wiem, czy są jakieś... Nie, jest na... jak biegam, to stamina mi się zużywa. Tutaj sobie kucam, to się nie zużywa. Otwieram E Q, chyba nic się takiego nie dzieje. Crafting, no i kill off. Crafting kill off. <laughs> Mieczyk i kill off. I siekierka. Dobra, wrzucam to sobie do dalszego E Q. No i lecę tam, gdzie bym chciała polecieć. Patrzcie. O, ja klikam V, to ja mam yy, <laughs> zazwyczaj na V zooma w Minecrafcie. Ja już chciałam zrobić zooma na kaczki, czy na coś tam takiego. Pa, czy to jest szczur? Czy to jest szczur? Patrzcie, jaka mysz! Jaka mysz! Jaka świnka, oh god! Jaka mysz! Jakie, jakie prosiaki! Widzicie to? Cześć słodziaki! Cześć słodziaki! Przerobimy was na pasztet! Nie, na pasztet! Na schabowe! Nie na schabowego! Schabowe... Nie, schabowego się robi ze świni! Ho, ho! Schab. Rap pork. <laughs> Ho, ho, ho. Kobieta sobie upolowała mięso. Silna, niezależna kobieta. Okej. Okay. Patyki, patyki. Weźmiemy jeszcze troszeczkę drewienka. I pięknie. Co to jest za rodzaj? A, brzoza. Tutaj mamy beech, bich? Nie, nie wiem, jaki to jest rodzaj akurat drzewa. No wiecie, nie, nie jest tu napisany oak, więc nie wiem. A mogę ty, tego sobie tu też pozbierać. Tylko ja nie wiem, czy ja bym nie chciała mieć interakcji... A, dobra, nie... O nie. To będą agresywne stworzenia. Jakiś obóz. Ej, patrzcie, jakiś obóz tu jest. Dobra. Polecimy do tego obozu. Do, y, ja sobie jeszcze zjem te jagody, żeby mieć jakiegoś takiego mini motorka w dupie i zobaczymy, co tutaj będzie się kryło. Patyki, y, stone rubble, y, blue flax, jakiś rodzaj kwiatka. Najprawdopodobniej nie, to są ogry. Jak, jakieś ogry tutaj są. Ja pamiętam, y, słyszałam, że w tej grze są różni przeciwnicy, jakieś swoje takie obszary są. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodoba y, i będziecie chcieli kontynuację, bo niedługo na, za niedługo na kanale, jeszcze w tym tygodniu, pojawi się nowa seria, też już zaplanowana. I też mam nadzieję, że wy się, mam nadzieję, że wam się spodoba. Ja sobie tutaj pozbieram patyczki i polecimy sobie tam do tego punktu nad wodę. Zobaczymy, czy jakieś wodne stworzenia są. Patrzcie, jaka myszka! Jaka myszka! Jaka myszka! Ho, ha! Nie ma myszki! Hej! Przepraszam, mogę ją podnieść? Um, <laughs> Okej. Okay. Ja myślałam, że myszka zostawi mi jakieś dary z siebie, ale chyba nie. O, tu jest jakaś, ta, tu jest ta moja jaskinia, tak? Ja się, ja się wkręcę w tym obszarze, widzę cały czas. Ja się po prostu gubię. Okej, nie wiem, ile będzie miał ten odcinek. <clears throat> Wiecie, moi drodzy, jak nie odcinki, zawsze zostają streamy. Yy, no, bo ja tą grę dostałam w sumie w prezencie, za co również dziękuję. Tutaj jest ten ogr? Czy co to jest? Nie, nie, to nie jest zombiak. Nie wiem, co to jest w sumie. Mogę się blokować? Czy jak wykonam jakiś perfekcyjny blok, yy, to dostaję jakieś punkty? Super double points na przykład? O nie, o nie, o nie, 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 nie. O! Rozleciał się, to był szkielet! Przeciwnik mi się rozleciał i co to jest? Bone fragment. Kawałek kości, o nie! On wstał. Yy, Ej, to jest kwiatek, to jest kwiatek. Blood rose. O, krwawa róża. Ej, moi drodzy. Każdy widz dostaje ode mnie krwawą różę. To jest dla was, widzowie. W moim ogródku, w moim domku będą krwawe róże dla widzów. Patrzcie, jaki fajny. Ej, ale fajny. O, żaba! Żaba! Chodź tu, żaba! Ej, żaba, chodź. Chodź tu. Ej. Ej, no. Ty. Nie, coś mnie bije jeszcze. Ej, ja nie chcę się... Ja nie chcę. Ja nie chcę odchodzić z tego świata. Znając, znając moje szczęście, to zaraz po prostu odejdę w tempie przyspieszonym. To jest tak. Moje dwa uderzenia. Okej, dobra. Odszedł on w tempie przyspieszonym. Ale nie bardzo mi pasuje to, żebym co chwilę odchodziła z tego świata. Dobra. Idziemy do tego wielkiego drzewa. Yy, mam nadzieję, że nie ma tu żadnych agresorów. O nie, coś tu jest. Jakieś, jakieś dziwne liśćce? Jakieś wiewiórki nadrzewne? Widzicie to? Ja bym nie chciała umrzeć w drodze. Hejka. Jesteście agresywni? Cześć. To wioska? Ja sobie wezmę wasze rzeczy. <laughs> Zabieram wam rzeczy. Ale ładnie, no powiem tak, no, gierka ma taki klimacik vintage story czy Minecrafta, ale no moim zdaniem taki trochę Street Valley? Valley? Street Valley? Street Valley? A Jezu, nie znam, nie umiem mówić tytułów gier, mniejsza. E, takie totalne chillerskie gierki. To jest wioska, to są ostatnicy. Jakiś łodziak. Przypomina mi on Squero. Squero, jeżeli to oglądasz, to jesteś ty. Patrzcie, to Squero. Squero. Albo Tung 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 Sahur. Jak kto woli. Okej. <laughs> Okay. Tu są dynie. Ej, ja to wszystko zbieram. Ja kradnę to wszystko, to jest moje, moi drodzy. Ja, wiecie, uwielbiam survival. Na tym kanale będzie multum survivalu. Mm, tak wam powiem, nowa seria to też survival. Cześć! O nie! Nie chciałam cię uderzyć! Przepraszam! Ja ciebie nie chciałam uderzyć, ja chciałam... Chciałam z tobą pogadać, no ale nie dało się. Mogę wam szafy penetrować? O, mogę drzwi otwierać, okej. Dobra, niech oni sobie żyją tutaj swoim pięknym, słodkim, powolnym życiem. Nie powiem, że mi się to nie podoba. Z chęcią bym tu została na dłużej, nawet w tej okolicy z chęcią zostanę. Naly bed. O.
Mogę sobie tutaj ustawić respawnta. O to zrobię, zrobię to w moim domku. Gdzieś tutaj może przy wodzie bym sobie zbudowała chałupkę, tak jakoś w tym lesie to mnie nie zachęca. Tutaj gdzieś nad rzeczką, o może gdzieś tutaj? Fajnie to wygląda. I na takim podwyższeniu zacząć jako jakiś taki mini obóz zrobić? Co sądzicie, moi drodzy? Ale na razie celem moim jest wybrzeże. Tylko czy ja mogę usunąć mój, mój grób? Mogę go usunąć? O! Remove marker, o! Fajnie. I tutaj też mogę zrobić remove marker. Dobra. Eee, no i to mi aż tak bardzo niepotrzebne, tylko w którą stronę ja idę? O, zaczął padać deszcz, czy zmieniła się muzyka? Powiem tak, muzyka jest naprawdę świetna. Ja bardzo mocno czepiam się muzyki wszędzie, gdzie się da. I muzyka jest świetna. Jak na to, że to jest podstawowa grafika tej gry, to też jest bardzo klimatyczna. I świetna. No w Minecrafcie ja gram na shaderach, więc ciężko mi tak też to obiektywnie spojrzeć, bo no Minecraft dla mnie bez shaderów to jest tylko sentyment, nie piękna gra. Ale no powiedzcie mi, kto gra w Minecrafta nie ze względu na sentymenty? Nie ma to jak się za dzieciaka grało ze znajomymi i to tylko, tylko było chodźcie, gramy, gramy, tak, po szkole gramy, albo na zdalnych, może kojarzycie. E, dobra, ale tu nie o Minecrafcie, tylko o Hytale'u. Dochodzimy do brzegu. Bardzo mnie ciekawi, co to tam lata. O, grzyby. Dobra, ja bardzo lubię chodzić na grzyby, więc fajnie. Kolejna gra, w której mogę chodzić na grzyby, aż się uśmiech na twarzy maluje. Yy, tam coś lata. Trochę mi przykro, że nie mogę powiększyć sobie, zbliżyć. Grzyby. <laughs> Grzyby. O! Jaki? One są agresywne? Mogę, mogę na nim jeździć? Mogę go zatłuc? Mogę go zatłuc? A mogę takie krytykalne ciosy walić? Mogę krytykalne ciosy, krytykalne, kryty, kryty? Kryty? Jak mnie dupnął! To są krowy? Jaki? Nie wiem, co to są za zwierzęta, ale są na tyle intrygujące, że chcę je wytępić. Okej, to chyba była krowa, bo ona tutaj została. Okej. Mamy tutaj wodę. Chciałabym sobie zerknąć, czy na tej wodzie, w tej wodzie grasują jakieś stwory wodne. Tutaj mamy kraba! A krab chyba, krab jest miły? Cześć krabie, jesteś miły? Krab jest miły, dobra. No, no mamy podwodny świat. Dość fajnie wyglądający podwodny świat. Yy, no, chyba się właśnie coś zgliczowało. Ale to akurat normalna sprawa. O, <clears throat> no, tam są też ciekawe tereny. Wyglądają trochę jak tereny z Awatara. Hmm. Ej, naprawdę ciekawie to wygląda tam. Czy ja mogę sobie zrobić łódkę? Bo ja tak przepraszam, że ja tak latam cały czas. Ja po prostu chcę to poznać. Chcę jak najwięcej, jak najszybciej poznać. Jako iż jest to pierwszy odcinek. Yy, I nie wiem, czy będzie ich więcej. To naprawdę zależy mi na tym, żeby poznać tę grę. Może powinnam trochę pogrindować, yy, ale to jakieś takie wyspy lata-, yy, nie, nie latające, tylko Stojące. Bardzo ciekawie to wygląda. A o to miejsce w ogóle, o tutaj mi się też bardzo podoba. I tak myślę, może sobie, może sobie zrobię tutaj na trochę bazę. Czemu nie? Tutaj krabik jest. Bardzo ładnie. Jak nigdy będę mieszkać chyba nad wodą, bo szczerze nie przypadam za mieszkaniem nad wodą w grach. Ale podoba mi się tu nawet. O, jest tu ładnie. No, o, tutaj sobie zrobię chwilową bazę. Dobra, tylko ja bym chciała właśnie wooden chest. Yy, mogę łóżko? Mogę. Ja sobie zrobię takie łóżko, żeby mieć jakiegokolwiek yy, respawnta. Dobra, yy, jakby to ogarnąć? Tutaj się tak w tym, w tym rogu osiedlę? W tym rogu się osiedlę chyba. Wezmę sobie, wyniszczę odrobinę tego. Jep, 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 jep. I yy, mogę to postawić tu. Nie chcę jeść surowego mięcha. E, nie, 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 ej, mogę? Jak to postawić? O, e, ej, nie chcę. Nie chcę tego. Nie chcę tego. Nie chcę tego, nie chcę tego. Oj, prze... sorki widzowie, muszę psa wypuścić z pokoju. Okej, tutaj będzie moje łóżeczko stało. E, mogę je nazwać? Mogę je nazwać. Nazwę je... Jakby je nazwać? Prycza! O tak, prycza. Prycza. Chyba dobrze napisałam, nie interesuje mnie to za bardzo. Ja jednak wyniosę sobie stąd tą skrzynkę, ponieważ w moich oczach wygląda tutaj ładnie crafting, a nie, nie zmieści mi się, zmieści mi się. Tylko cały czas mi się myli, czym się to stawia. O, mogę tutaj lepsze narzędzia sobie wy-, wybudować, nie wybudować, tylko skraftować. No dobrze, no to ja tu będę mieć jakąś taką swoją norę. Zaraz jakieś znajdę miejsce też, też na tą skrzynkę. E, oczywiście moja obsesyjna porządkowość zostanie zrealizowana. O, tutaj będzie moja skrzyneczka, zaraz tutaj sobie poukładam rzeczy, ale od razu zerknę, co tutaj mam. E, Red Sword. Czyli taki trochę kamienny. Kamienny miecz. Mogę sobie normalnie te narzędzia ogarnąć. A, to jest ten sam co tutaj. Czyli tu są mniejsze takie mieczyki. To zużywa mniej signature energy, czyli to jest ta energia tutaj na dole? Kurczę, nie wiem. Pochodnie mamy. Campfire. O, dobra. Ja chcę ognisko. Sobie gdzieś tutaj je postawię. Nie chcę sobie też tam ogniska mega blisko stawiać mojej jakby bazy. Może tutaj gdzieś? Tutaj, żeby tak sobie... O, tutaj będzie fajnie ognisko wyglądało. Naprawdę ta gra po prostu och, taką melancholią bije od, od tej gry. O, tutaj będzie fajnie wyglądało ognisko. I sobie zaraz tutaj ogarnę jakąś miejscową, mo-, miejscówę. E, mogę tutaj przepalić. Turn on, turn off. Tylko potrzebny mi jest węgiel, a mogę drzewem? Pewno mogę. Jak najbardziej. Dobra, fajnie byłoby zaraz zdobyć jakieś surowce. E, w ogóle pada deszcz, czy... czy... A, już myślałam, że zgasiło mi ognisko. Nie, to tylko, tylko się przepaliło. Dobra, ja robię porządek, zadomowię się tutaj i zaraz spróbuję odkryć, co kryją kopalnia.
Troszeczkę tutaj ogarnęłam. Tutaj zrobiłam takie rzeczy, które są jakby do farmy, do przetworzenia w jedzenie, ale nie mam jeszcze tutaj takiego stołu. Chef stove. Tutaj mam takie rzeczy trochę do craftowania i tutaj są kawałki kości. Tutaj są takie trochę roślinne, ale nie bardzo wiem, co z nimi zrobić, a tutaj jest jedzenie. To bym sobie poszła, przepaliła i zaraz sobie bym jeszcze ogarnęła to, żebym, <clears throat> żebym poszła do tej kopalni. Wool, czyli to jest kawałek wełny, tutaj jest skóra. To niech to będzie w tych dropach. Line scrap, scrap of common fabric used made Orbis specially fashioned clothes. Orbis, czyli to są ci, z którymi ja walczyłam. Czyli jakieś kawałki czegoś, dobra. Ja sobie pójdę moją pochod- pochodenkę, nie pochodenkę, tylko mojego, moje żarcie trochę ugotuję w moim ognisku. Tylko czy ja tu mam drewno? Mam drewno, dobra. No, patrzcie. To wsadzam pochodnie do łapki. Tylko właśnie problem jest taki, że Z to jest y, hmm, taki mój podręcz, moje podręczne E Q. Czyli nie ma tu tak jakby drugiej łapki. Tu jest owieska. Dobra, no ja te patyki też pozbieram, bo ja gdzieś te patyki musiałam tutaj po drodze po prostu przeoczyć. Yy, tylko czy iść do kopalni z takimi itemami, jakimi ja idę, to jest odpowiedzialnie? No chyba tak, dobra, będę również grzyby po drodze zbierać. Kopalnie są dość ciekawie porośnięte grzyby, tak. Yy, Mossy Stone i normalnie mam, nie, mam stone'a po prostu, dobra. O nie, coś słyszę. Czemu mi się to nie włącza? Muszę, muszę tu wybrać pole? Czemu? Ej, zaraz, co? No. O, okej. Czyli jednak są dwie ręce. Mogę sobie normalnie chodzić z pochodnią. Ale zaraz, jak ja mam sobie podnieść? A, jest koper. O, wiem, że koper jest potrzebny do wykraftowania na przykład tego piecyka y, farmerskiego. O, pięknie. Właśnie sobie wykopałam trochę kopru. Y, tutaj jest, co to jest? M- mech. Dobra. Mech rośnie w kopalniach. A co to za świecące grzyby? Pajęczyna. Stone? O nie, co to jest za pajęczyny? Kokon? O, um, nie chciałam przeszkadzać. E, tu jest jakaś kopalnia pająków. Mam nadzieję, że Państwu nie przeszkadzam w wylęganiu jaj. Chyba mnie nie widzi, mam taką nadzieję. E, takie pająki. Nie, nie chciałabym im tutaj naprawdę przeszkadzać. Niech żyją swoim życiem. Ja również pójdę pożyć sobie swoim życiem. Hejka, pająki? Dobrze, niech pająki się tam bawią. O, jak fajnie. Tutaj sobie tak pokopać. Taka, taki... Ciekawy ten surowiec. To jest koper chyba. Koper, zwykły koper, czyli miedź. I ja z miedzi będę w stanie wykraftować takie, takie rzeczy. No dobra. Zobaczymy, czy biją dużo.
O ja pierdzielę! Pół H P mi naraz zżarło. Nie! Nie! Ja się w to nie bawię. Ja chcę moje H P z powrotem. Czemu to mi tak mało H P przywraca? Ała? Ała? Nie, ja nie chcę. Kopalnia w nocy mnie jednak nie interesuje. W nocy. Czy, czy w nocy, czy w dzień, tam i tak będzie ciemno. Ja bym chciała trochę inną kopalnię znaleźć i na pewno chciała... O, mam tu prycza. Dobra. <laughs> Mogłam to nazwać jakoś dom. Ja nazwałam prycza, ja nazwałam łóżko. Prycza, dobra. Ja mieszkam od dzisiaj w pryczy. To nie, to nie jest nazwa mojego łóżka, to jest nazwa całego mojego miejsca zamieszkania. Tutaj jest jeszcze jakaś dziurka. Halo, szpara, szparoskinia. Było coś takiego kiedyś u mnie w słowniku. Pamiętam. Niektórzy mogą z was pamiętać, czym jest szparoskinia. Ale dobra, yy, znajdźmy szparoskinię, do której Naly sobie wpełznie i poszuka więcej materiałów. Tylko czy ja jestem w stanie jakoś piec zrobić, żeby przypalić ten koper? Tutaj się zaraz udam do mojej bazy. O, jest jaskinia, dobra. Szparoskinia, nie jaskinia, moi drodzy. O, jest koper, tylko ja mogę się normalnie podbudować? Mogę się normalnie podbudować. Tylko to, to jest przy narzędziach mogę trzymać. No dobra. I tak sobie chodzę, i tak sobie kopię. To jest chyba złoto? Nie wiem, co to jest. Yellow petals. Ja to mam w domu właśnie, ja to sobie gdzieś tam, gdzieś tam miałam okazję już w skrzynce ulokować. Ja myślałam, że to są jakieś inne dziwne odłamki. Yellow crystal shards, dobra. Yellow petals? Petals, nie wiem, co to jest w sumie. O, tu jest kwiatuszek. To, to są z kwiatków. Jakaś taka muzyka ciekawa gra. To są jakieś żółte orchidee. Yellow, yellow, yellow co? Yellow petal orchidea? Może coś tego typu to jest, dobra. Ja chcę wszystkie rudy, które mogę tutaj wykopać, zdobyć. Ojeju! Co to to paskuda? O, okej, to jest jakiś, jakiś go, goblin? On ma, on ma kolegów, dobra, coś z niego wypadło, to jest nietoperz, a ja chcę nietoperza. Wiecie, czego brakuje mi w tej grze? Questów. Mam buławę jakąś, ej, to jest taka broń, z którą idziemy na... O, nie, nie, ja chcę tą moją pochodnię podnieść. Który on... Nie mogę jej podnieść? O, ja, ona jada iść ze mną, ja ją skraftowałam, ona jest moja. Jak na to, że gra jest w fazie właśnie tego wczesnego wydania, naprawdę chodzi świetnie. Gry cho- potrafią chodzić dużo, dużo gorzej w takiej fazie. I twórcy będą mocno kierowali się głosami ludzi. I sama gra w sobie jest otwarta na modyfikację, ją e, można modyfikować do woli, że prawie. Twórcy chcieli zrobić taką grę dla ludzi, żeby ludzie robili w niej wszystko, nie tylko w nią grali. Żeby ludzie robili nawet grę. Oni mówili, że nawet przyjmują, ojeju, deweloperów, jeżeli ktoś będzie miał ogromne umiejętności i będzie wykazywał się naprawdę sporym Talentem. Dobra, ja idę do mojej pryczy, tylko tu jest moja prycza. Wypełzam z tej kopalni i spróbuję przepalić to i zobaczyć, co będę w stanie wykraftować. Tylko już tak widzę, że mam prawie ponad, prawie, prawie godzinę nagrania i <clears throat> będziemy zbliżali się ku końcowi, moi drodzy. Możecie napisać, czy chcecie kolejne odcinki z tej gry, czy wam się podoba w ogóle na kanale. Bo jeżeli tak, no to tam co, żeby pojawił się odcineczek, to nie problem, siąść i sobie pograć. A ja również przypominam o tej serii magicznej, która będzie na kanale jeszcze w tym tygodniu. Tak samo jak odcinek z tej gry może również pojawić się jeszcze w tym tygodniu. To zależy w sumie od was. Yy, Zerknijmy, co tutaj możemy wytworzyć. Yy, tu jest yy, piec. Tu jest piec. Dobra, tu jest piecyk. Mogę zrobić piec. Fajnie. I ja tu gdzieś ten piec mogę tak postawić śmiesznie. Mam tutaj crafting. Dobra, tylko ja bym tak... Też nie chcę tutaj wszystkiego zastawić, jakoś to tak ładnie chciałam poukładać. Tutaj na zewnątrz też nie chcę, taką swoją tutaj dziurkę chciałam mieć. Ale spanie przy piecu to też chyba nie będzie najlepszy pomysł. Dobra, na razie ten piec wyląduje tu. Yy, tylko czym ja ten piec mogę zasilać? Nie wiem bardzo, czym ja go mogę zasilać. Mogę tutaj w nim yy, przepalać koper i koper. Dobra. Szardy są tutaj. Tylko czy ja mam możliwość wydobycia węgla? Nie widziałam w tej kopalni niczego, co byłoby w stanie być węglem. Spróbuję patykami na przykład. Turn on. Czy szybko patyki będą tutaj schodziły? Czyli to jest wystarczające paliwo, aby zasilić piec taki duży? O, wypala mi się węgiel, yy, węgiel, tak. Charcoal, czyli węgiel drzewny mi się wypala podczas spalania. Co mogę z niego zrobić? Mogę pewno sobie zrobić z niego lepsze narzędzia, jak najbardziej. A tutaj w piecach? Tak, mogę zrobić sobie też stół szefa. Spróbuję sobie zrobić tutaj stół szefa i gdzieś go postawić. Tylko nie wiem, pójdę go na górę postawię. Nie wiem, jakoś taki mam taki zapęd postawienia gdzieś tutaj stołu szefa. E, tylko jest taki problem, e, że trochę mi tutaj brakuje tak jakby terenu, więc ja tu sobie... O, tutaj. Jezu, tro, trochę, trochę tandetnie to postawiłam. Dobra, mniejsza. I mogę tutaj sobie coś wykraftować. Tak, i mogę z ryb coś robić. O, mogę łowić, fajnie. Yy, o, tak jak tutaj. Tu jest potrzebna kapusta. A grzyby? Mam grzyby? O, any type mushrooms i patyk. I mogę sobie zrobić normalnie tutaj nadziewane coś. A tutaj jest ognisko, w którym mogę po prostu mięso przepalać. No dobra. To sobie zrobię taki kącik kucharza. Ja, ja już widzicie, jak tutaj w swojej bazie żyję. A to co to jest? Co to jest? No to jest krab. Ja już się przestraszyłam, że jakieś paskudztwo do mnie idzie. Dobra, niech coś tutaj poprzepala. Ale jeszcze jakieś narzę- narzędzia mogę porobić. Znaczy, czemu by nie, w sumie nie zrobić tych narzędzi? Tylko szkoda, że je się No one się nie robią tak w ułamku sekundy. Tylko chwilę naprawdę jakby czuć to, że to narzędzie jest trochę czasu wykonywane. Blacksmith Anvil. Tutaj są jakieś takie rzeczy treningowe. Okej, mogę sobie wooden spike trap zrobić, czyli mogę się odgradzać od tych paskud. Campfire tu jest. Chest. Mogę mieć łuk. To może sobie jeszcze zrobię łuk. I spróbuję strzelić z tego łuku. Zobaczymy, co tu się... Jak się strzela z łuku w tej gierce. Yy, dobra. Idziemy na polowanie. Muhaha. Mogę strzelać? Nie, nie mogę strzelać z łuku. Jest bardzo ładnie. Posłuchajcie tego. Daje to świetny klimat, ja nie powiem. Nie powiem, że nie. Podoba mi się bardzo. trzydzieści dwa dostała! Ej, dobra, fajna sprawa. Mogę tam trafić? Ach, trochę, trochę, trochę za słaby odpał. A, bo tutaj na lewo mamy jeszcze swoje jakieś takie ultimaty. Dopiero sobie przypomniałam troszeczkę, zerkając tam. No dobra, moi drodzy, ja naprawdę wam dziękuję za oglądanie. Gierka jest moim zdaniem warta uwagi. Mam nadzieję, że chcecie kolejne odcinki. Do usłyszenia. Słyszymy się w kolejnym odcinku. Cześć.